Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem RennegaT i ja witam was na już kolejnym drugim odcineczku, bo już chciałem powiedzieć live'iku, na moim drugim robaczki odcineczku, gdzie dzisiaj lecimy sobie z Worms World Party Remastered. Jazda! Walnijmy sobie może dzisiaj po prostu zwykłą gierkę z komputerem randomowo, bez tworzenia żadnych drużyn, po prostu nie ma na to czasu, nie ma na to potrzeby. Jest to odcineczek pokazowy, tak jak wszystkie poprzednie i jeszcze te przyszłe, a właściwie jeden przyszły. <laughs> No więc cóż, no. Play a quick game against the computer. Please wait, working. Dobra. I mamy Wormsy. Aha, dobra. Aha, bo to jest tyle samo. Tylko po... Ups. Dobra, dynamit na sam początek. No, tego się można było spodziewać akurat. A to Queen wredna.
Co robisz?
<laughs> Co robisz? No co ja robię? Co ty robisz, kurwa? Rozkaz! Spróbuję tego teraz. Tu! Dobra! Cios za cios, oko za oko, ząb za ząb, robak za robaka! <laughs> Yeah! Dobra. Dobra, mamy remis, drogie robaczki.
Wielkie dzięki!
Wielkie dzięki! Co prawda, dobry jest ten polski dubbing, ale jednak ten normalny, typowy, główny, klasyczny był lepszy. Chociaż no,
Ognia!
w tym momencie już nie mam takiego porównania, jak to było kiedyś, za dzieciaka chociażby. Please end you.
Już po tobie!
No dobra, ja go tutaj załatwię zaraz.
Wielkie dzięki!
O, ideolo, tylko nie wiem, jak to zrobić, bo... Uuu, flamethrower! Ale to jest losowe, czy my to od razu mamy? No nie, bo on mi tutaj... Kurde, ciężko będzie. Nie, no dobra, spróbuję zrobić to w taki sposób, żeby...
Ognia!
No dobra, zdechnął chyba oboje. Mój chyba zdechnie.
Idiota!
Uuu! Nie wierzę w to! Nie wierzę w to, że on... Że...
Robisz?
Nie wierzę w to, że mojemu nie zabrało całego życia, które miał, a temu zabrało ponad. Wow.
Wielkie dzięki!
Nawet od rakiety i od ognia. No przecież, że ten wybuch z tej beczki, no dokładnie. No ale jest remis, dobra, wet za wet.
Oj.
Oj, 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 oj.
Już po tobie! Wielkie dzięki!
Kurde mole, wet za wet. No dobra, to sobie... Zrobię coś takiego. Easy peasy. Czekajcie. To mi się to bardziej przyda, no tak, oczywiście, że tak. Ja tego sobie po prostu wezmę.
Tu jestem!
Pyk. No to się będę pierdzielił.
Oj!
Już się bałem, że nie wpadnie do wody, ale na szczęście się udało.
Masz za swoje!
Dobra. Tym razem jestem na plusie o jednego robaczka. Zobaczymy, co ta Queen teraz zrobi. Którym robalem się zajmie? Dwójeczką czy czwóreczką? Dwójeczką. Dobra, ale nie spadł, to najważniejsze.
Niech no cię złapie! Rozkaz!
To jest tak, spróbuję może ją wypierdzielić, ale w taki sposób bardziej... A, to ja mogę... A nie, jeszcze nie mogę tego zrobić. Szkoda. No dobra, bierzemy do grabaczki wyrzutnię rakiet. I zrobię coś takiego. Pyk! I zobaczymy, czy uda się trafić. Samo naprowadzającym. Aj, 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 szkoda, że nie poleciała w lewo. Ta pani Queen. Ale jeszcze pozbawimy ją korony. <laughs> Pozbawimy Queen korony, dobra. Stare dobre Worms dla grabaczki. No jak widzicie, no. Większej różnicy nie ma, tylko te dubbingi są inne, rozdzielczość jest inna, jakość jest inna, nie? A muzyka jest oczywiście do wyboru zremasterowana oraz zwykła, ale ja zostawiam sobie zwykłą, klasyczną, bo ta zremasterowana mi się jakoś tak nie podoba. A przynajmniej nie podoba mi się mniej niż... Kurczę, super owca by się przydała. Chociaż ja sobie wezmę, ile razy się mogę przeteleportować. 2. Zrobię coś takiego. I zobaczymy, co ona zrobi.
Wielkie dzięki!
Zobaczymy, co ona zrobi. Ciekawi mnie, co ona zrobi.
Jeden!
Szczerze? Spodziewam się kilku rzeczy, ale na pewno nie takiej.
Już po tobie!
No to był gwóźdź do trumny, co prawda.
Wielkie dzięki!
45 sekund, dużo! Czekajcie, spróbuję tutaj. Oberwało się? Nie, dobra. Tylko lina została przerwana, ale jako tako nic złego się nie stało. Mam 32 sekundy. Spróbujmy teraz tak, weźmy tą linę do grabaczki, weźmy sobie ją tutaj, klepnijmy. Co prawda... O! O to mi chodziło, co prawda... Halo? Czekajcie, a! Mam nadzieję, że uda mi się. Pyk!
No dalej!
No dobra, poszło odłamkowym, ale no...
Zdrajca!
<laughs> Zdrajca, najważniejsze zwycięstwo! Bez znaczenia jakim kosztem! Dobra, mam jedno zwycięstwo. Ale i tak było głupio. Szkoda, że to jest tylko 4 na 4, bo jednak 8 na 8 wyglądało to bardziej epicko, nie? Dobra, to lecimy sobie dalej po prostu.
Rozkaz!
Inne mapy. Tutaj wam powiem, że ciekawie to wygląda. Odsunę się bardziej od tego. Ja bym teraz może spróbował trafić tego... Chociaż? Nie wiem, czy mi się uda. Spróbujemy. Spróbujemy!
Kryć się!
Uuu, tak! Tego chciałem! Pani Queen teraz poleciała na pierwszy ogień!
Dobry początek!
Korona spadła, dokładnie, dobry początek, jak mówisz, Wormsie. Wormsie, właśnie Wormie, Wormie, Wormsie number one. Ło, jeżeli on teraz walnie w tą beczkę, to będzie przewalone.
Pożałujesz. Wielkie dzięki!
Nie no, powiem wam, że ciekawe to wygląda. Nie będę go wywalał w lewo, tylko walnę go w prawo. A i chciałem jeszcze, żeby ze sobą minę wziął, albo najlepiej jakby jeszcze tak ją zahaczył i ona wybuchłaby, zanim by wpadła do wody, tak z nim, że jeszcze by zrobił taką kaczkę, nie typową.
Za swoje! Wielkie dzięki! Ognia!
Szczerze, te boty są głupsze ode mnie. <laughs> Tutaj to w ogóle w Wormsach potrafię głupoty niezłe robić.
Pudło!
No dobra, na razie jest 4-2, na plus na mnie.
Wielkie dzięki!
Teraz tak. Wow! Dobra. Panie Janie, panie Janie, rano wstań, rano wstań, wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Bim bam bom, ja sobie wejdę tu do góry. Dam radę jakoś tam skoczyć? Ta muzyka taka... Nie! Łocie pieruna. Taka agentyczna, się tak wyrażę. Dasz radę skoczyć jakoś?
Dalej!
Dobra, na pierdzie. Dobra! Dwie pieczenie na jednym ogniu, to dosłownie! Prince of Persia oraz Prince Andrew.
Już po tobie!
No dobra, obydwoje stracili ponad połowę życia.
Wielkie dzięki!
Worms 3 raczej tutaj jakoś bardzo nie ucierpi, na pewno nie zginie. Pierwsze starcie 4-3 wygrałem, teraz wygram, mam nadzieję, że 4-0. <laughs>
Gincie!
A, trafił, ale dobra, też mnie nie wywali jakoś bardzo.
Swoje! Rozkaz!
Teraz będzie problem właśnie z tym, że... O, może tak... No, dobra. Ale nie w taki halo! Kurde, on się tutaj zepsuł, bo... Szkoda, że się zahaczył. Bo myślałem, że będzie... No.
No dalej!
Dawaj, dawaj.
Ognia!
Dobra, 5, 10. O dobra, obydwaj oberwali. Może zginą obydwaj.
Pożałujesz.
Dobra, jeden zginie, ale nie wiem, czy go...
Żegnajcie.
Dobra, oberwał, ale też chyba nie zginie ten...
Już po tobie.
No, tylko jedyneczko oberwał, dobra. Dobra, ciekawe co zrobi teraz ten książę Andrew zasrany.
Gincie!
Szczerze, no dobra, no to jak jeden zginie, to...
Masz za swoje!
Ups, no.
Do zobaczenia.
Chyba wszyscy zginą teraz.
Idiota!
Idiota.
Rozkaz!
A jednak nie, dobra. Czy mogę w jakiś sposób to za jedną atak, dobra. <laughs> Trzeba się teleportować, ja się teleportuję, może tu, dobra. W tą dziurę. Włączyłem nagrywanie? Chyba włączyłem nagrywanie, mam taką nadzieję przy... Jezus, ja nienawidzę tego uczucia, kiedy nagle ci przychodzi do głowy, kurde, czy ja włączyłem nagrywanie?
Już po tobie!
Zginął.
Żegnajcie!
Oberwie, ale nie zginie ten Andrew.
A niech to!
A niech to dobra. Kurde, byłoby 4-0, a jest znowu... No 3-2.
Wielkie dzięki!
Wielkie dzięki, dobra. Co tutaj będziesz miał?
Wielkie dzięki!
Uuu, krowę! O, dobra, dało radę. Dobra, to Uuu, zrobimy krówkę. I one chyba centralnie spadną na niego, czekajcie. Dawać, kurde. A co? Jazda, kurwa. Aj, szkoda, że nie wybuchła jeszcze by tak centralnie w wodę, ale wygraliśmy do gorbaczki. 2-0, Renegat bot. <laughs> 2-0 wygrywam, yeah.
Zwycięstwo!
Player one number uno, yeah. To jest ciekawe, ale mapy też są dość ciekawe. To sobie taka, to są chyba generowane losowo mapy. Przy rozpoczęciu podoba mi się zimowy też styl tych map. Bo są takie klimatyczne, podoba mi się to. Bałwanek, prezent, super. <gasps> Ja mam wszystkie robale w jednym miejscu! Jezus Maria! <gasps> Dobra, najważniejsze, że nie zginął, kurde.
Dobry początek!
O, ta muzyka też jest dobra. To jest pytanie, co zrobić teraz? Spróbuję... A, to...
Gincie!
Chyba... Nie, dobra.
Kryć się!
O! A odsuń się!
Ojej!
Kurde, wiedział, że...
A niech to!
Kurczę, jakbym był jasnowidzem, to bym go cofnął ciutkę.
Wielkie dzięki!
Masakra.
Ognia!
O! Błyska się do robaczki za oknem, czyli idzie burza!
Pożałujesz.
Tools for coś tam.
Wielkie dzięki!
O, mamy coś ciekawego, zobaczymy, co to będzie.
Wielkie dzięki!
Aha, niska grawitacja. Uhuhu, panie Janie, kurde. No dobra, zrobimy coś takiego. Pan sobie strzeli.
Gincie! Co do... Ojej, ojej, ojej.
Szczerze, jestem zniesmaczony, że tym razem pani Queen się wywinęła.
Zdrajca!
Ale i tak oberwał ponad ten.
Wielkie dzięki!
Jaki zdrajca, kurwa, to nie ja cię trafiłem, ciulu. To pani Queen cię trafiła. <laughs> Odłamkowym. Dobra.
Ognia!
Jakby trafił w nich, to by zginęli, ale kurczę.
Niech no cię złapie! Wielkie dzięki!
Już wolę granatem rzucić, ale nie będę ryzykował. Chociaż szczerze. Nie! Nie wiem, jak to zrobić.
Kryć się!
Dobra, nie Nie! Ja nie wiedziałem, gdzie ta mina była. Który umrze?
Zdrajca!
Nie no, obydwie przeżyją, ale... Ej, powiem, że będzie tutaj teraz będzie ciężko, bo... I oberwie drugi raz.
Pożałujesz!
Czemu tak mało mu zabrało? 25 zawsze zabierało. Ale to jest głupie. Bum! Oj! Wybuchnij go przy okazji.
Już po tobie!
25.
Do zobaczenia.
Kurde, mam nadzieję, że też zginie.
Co robisz?
Idolo 11. <laughs> W ogóle te nagrobki wyglądają jak gofry.
Rozkaz!
Może to... Ej, to są gofry, kurwa! Nie myślę, że to są... Pytanie, co zrobić. O, mam pomysł. Zrobię coś takiego. Przecież ja mogę po prostu rzucić tego. Granata.
Ognia! Co do...
No i spadnie do wody, no. Czyli jednak jakoś sobie dajemy rady. Masz za swoje, a co? Yeah, bitches. Prince Charles, dobra. Same księcie.
Ognia!
Ale zjeżdżalnię mu zrobił.
Już po tobie!
<laughs> Lodową zjeżdżalnię, ale żyje.
Rozkaz!
Dobra. Dotacja mogę chyba w sumie użyć na lotu? Jeszcze nie. No kurde, przydałoby się. W sumie zrobię coś takiego. Tak, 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 tak. Nie wiem, czy się uda. Jak najbliżej się da. Pyk. Gdzie jest muzyka? Halo? Halo, muzyka!
Gincie!
Kurde, ajdź! Jakby ciutkę nad tym przeleciała, to by go trafiła prosto w beczkę, no i by poleciał.
Wielkie dzięki!
Aha, dobra, czy muzyka się musiała włączyć, kiedy robak przeciwnika dochodzi do ruchu?
Gincie!
No dobra, troszeczkę nie wypał.
Masz za swoje! Do zobaczenia.
Ta muzyka, ten wstęp. Yeah!
Wielkie dzięki!
Giń.
Dobi!
Dobij! <laughs> Dobra, ale i tak się obawiam, że on poleci w prawo, nie?
Haha!
Energy Burn, dobra. No, rozkręcaj się, muzyczko.
Dobi! Dobi!
O ty kurło!
Pożałujesz! Rozkaz!
Przeteleportujmy się, na spokojnie.
Wielkie dzięki!
I co on mi zrobi? Tak blisko? Serio? Jezus Maria! Te boty są durne! To nawet ja po pijaku, mając w sobie 5 promili alkoholu, trafiłbym w dziurę wielkości nie powiem czego, bo mnie tu zbanuje.
Wielkie dzięki!
No ale tak by było. Ogółem zastanawiam się, na jakim cudem to się stało, że ty mnie nie trafił. On chyba nie chciał mnie trafić. O to mi chodziło. O, chwyć się, panie agencie. To teraz ja zrobię ci kuku na muniu. Bye bye.
Ojej!
Giń.
Niech no cię złapie!
Kurde, też... Pytanie, czy obaj zginą, czy nie zginie żaden.
Zdrajca! Do zobaczenia.
Dobra. Dobra, dobra, przeżyją, to najważniejsze.
Zdrajca!
Zdrajca! Yeah!
Zwycięstwo!
Czyli tak. To jest która? Trzecia mapa?
4 do 3, 4 do 2 i 4 do 2. Chyba tak to jakoś się prezentowało. Ale walnijmy sobie jeszcze jedną ostatnią mapkę, mamy jeszcze chwilkę czasu, więc do grobaczki 4 szybkie mapki walnęliśmy. Uuu! Nie no, patrzcie, Uuu. No dobra, Charlesa się pozbędziemy bardzo, bardzo szybko. No ale z tymi będzie już problem troszeczkę.
Gincie!
Wow, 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 wow.
Dobry początek.
Na szczęście. Dawać, kurde. No i to jest długie do 8, myślę, że to jest krótsze. No. Dobra, panie Charlesie. Ta mapa wygląda, jakbyśmy byli na jakiejś planecie serowej, tak zwanym księżycu. No nie, Jezu, żebym zrobił głupotę. Dobra, wynocha. 10. Pozbyliśmy się tego po lewej. Mamy teraz cały czas się skupić na prawej. Musimy, no właściwie mamy teraz no, po prostu dogodną okazję, żeby się skupić na tej prawej.
Wielkie dzięki!
Prince of Persia, The Queen i Prince Andrew, dobra.
Ognia!
Co ten znowu zrobi? No granatem będą napierdzielać. Dupa.
Niech no cię złapie!
47, sporo.
Wielkie dzięki!
O, teraz... To był książę Andrew. To ja zrobię coś takiego. Ja od razu się przeteleportuję do niego. Bo jego kompanii, jeżeli będą chcieli zrobić krzywdę, to raczej nie skupią się na moim Wormsie dwójeczce.
Wielkie dzięki! Ognia!
Totalnie.
Pudło! Wielkie dzięki!
Dobra, jeden na Andrew, jeden na księcia Persji i na Queen pójdzie tam czwóreczka najprawdopodobniej. I zobaczymy, co ta Queen zrobi teraz. Nie zaatakuje tych po prawej na 100%. Ona nawet nie ma jak wyjść. I co ona robi? Myśli. Nie wiem, że ona jeszcze rzuci od siebie i się odbije.
Gincie!
A jedna... Ej! Nie wiem, co to miało być. Czy ona próbowała rozwalić tą beczkę, czy co?
Rozkaz!
To jest jednak bot, więc one są głupie. A, ja mogę tutaj w ogóle wejść. Przepraszam, przepraszam, wymsknęło mi się. Aj! Zawsze jak mówię, to mówię kurła, nie? Przez ły, kurła. Czasami może się wydać, że to jest W, ale ja mówię przez ły. A teraz przepraszam, ale mi się wymsknęło, przepraszam. <laughs> Coś wymyślę.
Niech no cię złapie!
Para pa pa pa. 69, dobra, to jest idealna liczba życia, żeby cię wykończyć.
Rozkaz!
<laughs> No nie mam teleportów, już to muszę teraz lecieć. Kurde. No dobra, trudno. Muszę zrobić jeden. Ej, powiem wam, że to jest kurde ciężkie. No co? Ja mogę go zostawić na górze, ale już trudno. No kurde, nie wiem co zrobić.
No dalej!
No dobra, poczekajmy za chwilę. Poczekajmy za chwilę.
Wielkie dzięki!
Dobra. No mamy tutaj jeden na jednego plus jeszcze jeden dodatkowy. Ten co zrobi... Uuu, pomyślał, pomyślał, powiem wam. Czasami ten bot ciekawe rzeczy wymyśla.
Niech no cię złapie! Wielkie dzięki!
To głupie, że w ogóle nie oberwał ten robal nasz. Kurde, ciężko cokolwiek w tym momencie tutaj zrobić wam powiem, bo... Nie! Jezus Maria. Dobra, o, właśnie o to mi chodziło.
Ognia!
Głupotę zrobiłem, że nie zdążyłem jeszcze nim jakby uskoczyć, choćby odruchowo.
Pożałujesz.
Dobra, troszeczkę się to przedłuży. A chciałem... Myślałem, że się zmieszczę w 25 minutach, a niestety chyba nie. Będzie ciutkę dłuższy odcinek, ale to tam nieważne. Najważniejsze, że zabawa, a co? Masz za swoje, tak. Uhuhu. Uuu, panowie, a zresztą... Spalę was, kurwa! <laughs> Spalę was! Dokładnie, jak ja przeklinam, to mówię, znaczy to nie jest przekleństwo, kurwa. Płoncie! Yeah! Oj! <laughs> Oj!
Masz za swoje!
Nie!
Wielkie dzięki!
What the fuck? Tu mogę użyć dynamitu, to by przynajmniej...
Dudi! Masz za swoje!
Zastanawiam się, co tu się od Janie Pawliło.
Wielkie dzięki!
Tu się dzieją takie rzeczy, jakie się Janowi Pawlowi nie śniło, kurde.
Kurde. Co to zrobić tak, żeby oberwał Queen, żeby oberwała Queen? Dobra. Dobra, działa, działa, działa. Mam nadzieję, że... A, niestety nie, no trudno.
Zdrajca!
No dobra, trudno to nieważne, ale najważniejsze, że jakoś to się dzieje. To jest ciężko wam powiem zrobić.
Ognia!
Chyba będzie to w najgorszą możliwość, że musiał wpaść.
Pożałujesz.
Aj!
Rozkaz!
Kurde. Jak ja mam to zrobić? No spróbuję. To jest takie głupie. Bo nie mam teraz jak ich tu... No muszę jakiegoś robala poświęcić, żeby...
Gincie!
Dobra. Ajdź! Ajdź, musiało się jeszcze odbić. To nie miało być tak! No i to jest to, że muszę teraz... Ja myślę, że to będzie łatwe, a tutaj problem z tym dlatego, że jest przewaga liczebna.
Ognia!
Oj, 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 oj. I znowu, widzicie, jeden drugiego popycha.
Masz za swoje!
Ej, chyba zdechnął.
Rozkaz!
Oh shit. O. I to ma być tak. Dasz radę tu doskoczyć, kurde? No nie! Jezus Maria. Oj, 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 nic nie zrobię. Nic, totalnie nic tutaj teraz nie zrobię. Szybko.
No dalej!
Dawaj.
Ognia!
Ajajajajaj! Znowu to samo! Brakowało naprawdę, kurczę, pół centymetra, żeby to przeleciało.
Masz za swoje!
No ja muszę po prostu go popełnić samobójstwo nim. I teraz pytanie, co oni zrobią? Masakra. Kurde, mam nadzieję, że ten odcinek nie dobije 300 minut do ciula pana.
Pudło! Rozkaz!
Kurde. Dobra, zrobimy coś takiego. Pyk. Raz. Mam nadzieję, że nie oberwę.
Pożałujesz.
No proszę, nie oberwę.
Do zobaczenia.
Oberwę i po moim drugim strzale, tak?
Idiota!
A to kurwa. A trudno. To jest głupie, powinien mieć normalnie dwa strzały do oddania, nawet jeżeli oberwę. Nawet jeżeli otrzymam obrażenia. Mam jeszcze jakieś półtorej minuty do 30 minut, masakra to... To była głupota, że zaczynałem ten poziom jakby. I z nich Jezus Maria.
Masz za swoje!
Shit.
Żegnajcie.
Shit, i z mojej przewagi zrobiła się taka paplanina, że szok.
Niech no cię złapie! Do zobaczenia. Ojej.
Idiota!
Dobra, szybko, szybko panowie, ja chcę to skończyć, bo kurde, nie chcę odcinków takich długich robić. Nie wiem, co zrobić. Dobra. Zrobimy tak. Na pewno to zabiję. No kurde.
Co do...
Aj, no nas to musi ta Queen zdechnąć. Szybko, zdychaj Queen, zdychaj Queen, bo czas leci, kurwa. Ja mam jeszcze jakąś, nie wiem, minutkę może?
Już po tobie!
Dawaj, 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 dawaj.
Żegnajcie!
Ten musi samobójstwo popełnić. Najlepiej. Dawaj, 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 dawaj. Worms 3 musi go wykończyć. Już mam na stoperze 30 minut, więc chcę to skończyć, drogie robaczki, przed 30 minut, żeby odcinek nie wyszedł taki długi, bo na tym mi zależy.
Gincie! Masz za swoje!
Dawaj.
Ognia!
Ło, ale go wywaliło! Siła odśrodkowa, kurde, masakra. Trzecia zasada dynamiki Newtona. Każdej akcji odpowiada reakcja. Boże, bo już się pomyliłem. Dobra, zwycięstwo! Więc drogie robaczki, dziękuję za zwycięstwo, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie, że możecie zrobić to, co chcecie, jeżeli chcecie, żeby odcinki powróciły na kanał, więc no, drogie robaczki, no cóż. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się i do zobaczenia. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja był Rennegat! Pa, pa! Cześć!